Pewnie się zastanawialiście, czemu nie było tak długo filmu, bo pierwszy film z jedzenia z różnych krajów się bardzo fajnie przyjął i był bardzo fajny. Mi się też bardzo podobał. Ale zwlekaliśmy tak długo, ponieważ dzisiaj będziemy robić to. Bean Boozled. Wszyscy to robili, tylko nie my. I będziemy żygać. W sensie, żebym nie żygał sam. To będzie Nadia i będzie Julka.
Hej.
No, więc zapraszamy was. Będzie śmiesznie dla was, bo dla nas nie.
No.
Nie.
<laughs> Dobra, mamy różne smaki, do nich przejdziemy potem. Albo za chwilę, zobaczymy. Dobra, lecimy. Let's go. Dobrze, tak więc zaczynamy od koloru. Mamy, bo tutaj jest po jakimś dziwnym języku czeski czy inny. A tutaj mamy na telefonie po polsku i bierze, weźmiemy najpierw taką zieloną. Wygląda o tak, nie wiem czy widać.
Jezu, nie wiecie, jak ja się stresuję.
O, taka zielona.
To jest chyba ta, nie? Ej, to ta.
Tak, zielona i to jest albo soczysta gruszka, albo gluty. Więc zapowiada się ciekawo. Ja już sobie wezmę miseczkę.
Ja też. A to twoja. Nieważne.
Mamy wodę. Będzie disgusting, to weźmy przecież.
A mogę to po prostu językiem dotknąć?
Nic nie czuć.
No.
Go.
Ja chyba złą.
Mm.
Ja mam gluty. Tak mi się przynajmniej zdaje.
<laughs> Ja też.
Mhm, ja też. O fu.
To nie smakowało jak gluty. Chyba. <laughs> Nie jadłam ich.
To było takie gorzkie, takie.
Dziwne.
Ale ja aż tak bardzo nie poczułam.
Mm. Oh.
Ech.
Ale da się przeżyć.
Ej, już wody nie mam, więc może sobie więc zaraz wrócimy.
Dobra, więc jesteśmy po pierwszym. Nie było tak źle.
Mogło być gorzej.
Mogło być gorzej. Ogólnie to nie chcę, żeby ten film trwał zbyt krótko. Więc teraz weźmiemy kolejny. Jaki bierzemy?
Jaką?
Nie wiem.
Ja bym wziął ten czarny. Ten czarny to jest widziel- widzielina skunksa albo Lukrecja. Oba, oba są niedobre. To inne.
No.
<laughs> A weźmy na przykład
Nie różowa, bo różowa mamy dwa tylko.
brudne pomyje i urodzinowy tort.
O Jezu.
To jest to.
Który?
Ale tego są dwa? To jest to samo? Nie, to jest to.
Nie.
A to jest to. Musimy to jakoś na pół.
A to?
Nie.
Nie, inne.
To te dwa.
No to mamy problem.
No tu są dwa, bo to jest... Niektórych jest po dziesięć, a niektóre są tylko dwa, więc to jest trochę głupie.
No.
No więc...
Musimy to jakoś na pół. Którą chcecie na pół? Tą czy tą? Bo to może być sukces życia, wiecie, że to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Nie wiem, czy jest tak zawsze, że jest jedna dobra, jedna zła. Mogą być obie złe albo obie dobre.
No my mieliśmy trzy, obydwie były złe.
To tą. No właśnie, ale tam jest jeszcze więcej.
O Jezu.
Oczywiście wy chcecie po połowie, a ja mam zjeść całą. Ach.
No to ty też urwij połowę.
Nie.
Jola.
O Jezu, ja już mam na pewno, bo...
Oho!
Ja tego nie zjem, na pewno.
Jest też tak źle?
A co było to drugie?
Tort urodzinowy.
Ale dobre! To nie jest tort. To jest guma balonowa. Ale dobre.
Ja pewnie...
Albo nie, bo to miało być inne.
O Jezu. Ej, dobra.
Ja twoje też tak waliło?
Tak.
Ej, dobra.
Mojego, ale jak nie wiem.
Ale pokaż się tu.
Co to miało być?
Ej, dobre. I like it.
Weź zobacz, co to miało być.
Ale pokaż się tu trochę, bo cię nie widać. Tak, będziesz... A jest tutaj...
O Jezu.
Tu nie ma nawet takiego smaku jak...
Brudne pomyje.
Jest brudne pomyje albo urodzinowy tort.
Ja chyba miałam te brudne pomyje.
Ale... A może to było to? Tutti frutti śmierdzące skarpety. Ale to wygląda inaczej niż to. To jest takie brązowawe.
Ja miałam jakieś pomyje, czy tam...
E. O Jezu, mam tego smak w buzi.
A to? To jest to czy to? To.
To było okropne.
Mi smakowało.
Teraz może... Może białe?
Ja mam ciągle smak tego w buzi.
Tak? O.
A właśnie, co to jest to białe? Albo kokos, albo zepsute mleko. Po prostu świetnie.
To to?
Nie dość, że nie lubię mleka, to jeszcze będzie zepsute.
Takie całe białe.
Całe białe, bo tu jest tylko takie...
Ja mam całe białe.
Myślę wam, że to jest to.
Ja też mam całe.
O Jezu, mam tego smak w buzi.
Dobra, damy radę. Nie jest źle, mamy już trzy smaki, a jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to już siedem jeszcze.
Raz.
Nie, poczekaj, dobra.
O Jezu, coś, co tak średnio śmierdzi.
To wszystko śmierdzi.
No.
Trzy.
Cztery. Fuck. Faktycznie. Ale wali jak mleko, o fu.
To jest prawdziwe zepsute mleko!
O shit. Wali jak takie mleko z lodówki. Mm. Zapraszamy na program Niesamowite historie z życia Julii M.
Ja kiedyś piłam przeterminowane mleko i to jest gorsze.
Koniec.
Wy się pewnie coś śmiejecie, ale to jest okropne.
Mhm. To jest okropieństwo. Nie polecam.
Czy tu będzie w ogóle jakaś dobra fasolka?
No.
No ja miałem.
No nie.
Ja chyba nie.
Dobra, jeszcze siedem.
Dobra.
Już miałam trzy.
Ale jedna będzie...
A ja mam jeszcze <laughs> między zębami tą gumę balonową.
Może to, może teraz to.
Ze... To jest takie brązowe. To jest to czy to? To chyba. Bo to jest takie czerwone te kropki.
Hmm.
Brzoskwinia albo co?
Wymiociny.
No to zajebiście, no nie.
Nie, to nie to, to jest to takie bardziej.
Ale to będzie smakowało jak żygi.
To jest takie bardziej pomarańczowe, a to nie jest to? Pokaż to. To są dwa inne.
No.
Ten jest ciemniejszy. To który to jest? Ja obstawiam, że ten ciemniejszy to jest to. Bo to ma takie różowe kropki. A to też ma różowe.
Jezu, to jest woda gazowana.
To obstawiam, że to jest to.
Dobra. Dobra, to którego?
Ale to, to jest tylko jeden? Nie, dwa.
Tylko błagam, nie wymiociny.
To ty bierzesz całe, a my na pół.
Okej.
Dobra, y, które to jest te drugie?
Które drugie?
No te, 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 te.
O Jezu.
No obstawiam, że to. Nie wiem.
Mamy problema.
One są strasznie trudne do rozróżnienia.
Problemy techniczne.
Już trzy wyplułam.
Dobra, bierzemy brązowy, bo z nim się nie pomylimy. Psia karma albo budyń czekoladowy.
Dobra, to nie będzie chyba takie złe.
Tu jest chyba też.
To jest to samo, no. No to masz.
Hmm. A nie to?
A to jest to samo, to jest po kilka.
To wali jeszcze gorzej.
Ja, no.
No, to wali jak psia karma. Jak psia karma, taka, nie wiem, taka mokra, tylko taka, taki chrupki, no.
Sucha.
Dobra, no.
Ble.
Uwaga, trzy, cztery.
Ble. Jakby słone.
Tak. Mhm. Mhm. Takie słone, jak się przegry...
A ty co miałaś?
Dobra.
Kuźwa.
Gon. Kuźwagon, kur... No, no.
<laughs> To się wytnie.
Mm.
Mm.
Dobra.
Ja już mam plan, jak to zmontować, bez kitu.
Niedobre. Ble.
Mm. Niedobre, ale to nie było takie złe jeszcze. Najgorsze było to mleko.
Było złe. To było najgorsze.
Najgorsze było to... Dla, dla mnie to mleko na razie było najgorsze.
A nie wiem, jak to smakuje.
Jest dobrze.
Jest źle.
Jest dobrze, prawie połowa.
Dajcie mi teraz dobrą fasolkę, bo ja się zżygam.
No ja już mi tak jeździ w brzuchu.
Mm, no. Nie.
Super.
<laughs>
No teraz będę to wpisywać ciągle, bo mi się wyłącza. Które teraz?
Nie wiem. Te zielone już braliśmy, co nie?
Mm.
Gluty, soczysta gruszka.
Braliśmy.
Braliśmy na początku.
Mm.
O Jezu.
Czarne dawaj.
Ale tego żółtego nie ma. Tego białe z żółtymi kropkami. Nie ma tego.
Dobra, no to dawaj czarne.
Nie, bo to będą wymiociny.
Lukrecja i wydzieliny skunksa.
A, wydzieli nas kurczę.
Lukre... Lukrecja jest złem. Wydzieliny skunksa też są złem. Dobra, jedziemy.
Mm.
Potem trzeba będzie zrobić przerwę, bo...
Czekaj, woda! Ja muszę mieć wylaną wodę. Gdzie jest woda?
Cięcie.
Dobra, ja się cykam.
Okej. Lecimy. Lukrecja albo wydzieliny skunksa.
O Jezu!
O, ale to śmierdzi.
To moim zdaniem to śmierdzi jak kawa.
A to mi...
No.
Pokaż. Ej, bez kitu. Jak kawa.
Kawa.
Jak to będzie Lukrecja?
Ej, to ja już bym wolał kawę.
Też.
A tutaj jak jest napisane? Lekońce. No to obstałem, że brzmi jak lukrecja. Niż kawa.
Dobra.
Oby to była ta Lukrecja.
Jezu.
Wydzieliny skunksa. O fu!
Sama nie wiem, co to było.
<laughs> Skunksa.
O Jezu.
A może Lukrecja?
<laughs> Nie wiem, jak smakuje lukrecja, więc...
Jedno i drugie jest niedobre, więc było niedobre.
No, można było się spodziewać.
Dobra, już, już jest ponad połowa, już jest sześć.
Już jest połowa.
Ja mam?
Czemu ja mam cztery? Aha, bo ja zjadłem.
Ja też.
Przecież.
Ja ma, ja zjadłam jeden.
Ja nic nie zjadłam, no.
Ja...
A ty ile masz?
Ja mam sześć.
Um, raz, dwa, trzy, cztery. Ja mam cztery. Znaczy, ja jednego.
Pięć masz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, dobra.
Zgadza się, bo my po jednej zjedliśmy z Julką.
Mhm.
Jezu, jak to wali.
Dobra, to teraz może różowe. Te, te, te.
A co to mają być?
Ale tym razem ja biorę po połowie, jak coś będzie.
Nie!
Tak!
To ja, to ja, to my bierzemy po połowie z Patrykiem, a ty po całym.
Przybliż się tu, bo cię nie widać. Ty też. No, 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 no. Ja bym wziął to. To była brzoskwinia albo co?
Dobra, a co to będzie? To teraz może te weźmiemy.
Czemu wszystko się trafia niedobre?
Brzoskwinia albo... No te, te wymiociny.
Dobra, to najpierw które?
Ja bym wziął te.
Dobra.
Przysuń się, kobieto.
E, dobra, e, jeszcze zaraz wrócimy.
Być.
Nie.
Dawaj!
Nie.
Dawaj.
Dawaj.
Ale noob z ciebie.
<laughs> Chodź.
<laughs> Dobra, jemy.
Nie.
O!
Dlatego właśnie ja tego nie zjadłam.
O fu! Fu!
Fajnie, że nas ktoś woła.
Zaraz wrócimy.
Czemu to włączyłeś?
E, nieważne, to się wytnie.
Jesteśmy Elwinka!
Chyba. Kontynuując moją wypowiedź, już nie wiem, co chciałem powiedzieć. <laughs> To smakowało okropnie.
Teraz różowe.
To było...
Najgorsze chyba.
Fajnie, że ja tego nie jadłam.
Jesz! Jesz!
Nie jem.
No ugryź tylko!
Nie, ja to polizałam. Do...
Dobra, teraz różowe.
Ugryź!
I co to może być? Sprawdź.
Gryź!
Nie.
Sprawdź! I'm sorry, że tak krzyczę, ale...
Gryź.
I'm sorry.
Sami
I'm so
Co teraz?
Patryk
sorry.
Jak to wygląda?
się nie słucha.
<laughs> No bo ja nie zjem żygów.
Nadia się nie słucha. Co to jest?
Takie różowe całe. Dobra, e, to musi...
To jest to. Zdechła ryba bananowo-truskawkowe smoothie.
O Jezu.
Ej, no dobre może być, bardzo dobre. Ja pewnie się drę, ale to się wy...
Dobra, przednie na pół i ja biorę pół, połowę.
A tylko takie są?
Nie, jeszcze tu jest.
<laughs> No to wszyscy. Tak, to jest to? Nie, to jest inne. Czemu to ma żółte kropki?
Przecież ja będę miała zdechłą rybę.
No ale to musi być to.
Dobra, przedziel na pół.
Przecież to czuć jak...
Czuć rybą?
No, przecież to niby śmierdzi...
Przedziel na pół.
O!
Niby śmierdzi jak pies, ale to czuć ryb.
Śmierdzi jak...
Pies, a to?
No bo to śmierdzi jak pies, no powąchaj to.
Nie, to nie.
To. Bo to.
Trochę? Czemu nie? Jak to nie to? To to.
Ludzie, jak tu nie będzie przynajmniej dziesięć łapek w górę, to was chyba...
Ale ja mam takie całe, widzisz? No nie wiem.
Bo, bo ja żarłam zde... zdechłe, zepsute mleko.
Dobra. Umrzemy.
Jezu.
Go! Aha, to to.
<laughs>
Chyba zepsuta ryba.
Ej, to jest dziwne.
O Jezu.
Na pewno ten smak wzięliście?
O. Mhm. To smakowało trochę bananowo. Ale nie było dobre. W sensie to było takie...
Nie.
Smakowało, jakbyś wzięła banana i, i posypała go cukrem.
Yy, nie wiem, czy to jest dobry smak.
Chyba to już wszystko.
W sensie mogło być gorzej, ale... Nie jest...
Jeszcze to chyba.
A ile mamy?
Czyżby?
Dwa, cztery, sześć, siedem. I mamy siedem i mi się żadna dobra nie trafiła. Chyba że te wymiociny, ale...
Jeszcze, jeszcze dwa.
Jednej tu nie ma w ogóle.
No to dwa.
To jeszcze dwa.
To dobrze.
No to to.
Jezu, myślałam, że my będziemy po tym żygać, ale jest ok.
Pieczona pianka, śmierdząca pluskwa. Jest okej.
Będziemy żyć.
Śmierdząca pluskwa lub pieczona pianka. Nie wiem, co to jest...
A to,
Nie wiem, co to jest śmierdząca pluskwa.
Dobra, dawaj,
Nie wiem, jak to...
a to nie jest coś, nie wiem, z kibla?
przedzielaj to. Na, Nadia, masz całe.
<laughs>
No bo pluskwa to jakby wodę z kibla ten.
Dobra, przedziel to na pół! Cykam się. A ja mam malutko wody już.
Ja mam dużo, <laughs> to znaczy mało, ale...
Nie zjem tego.
Ja też nie.
O Jezu!
Nie wiem dlaczego, ale mi to wali papierosami.
Ja nie zjem tego. Ja tego nie zjem.
To, to,
Ja to poliżę.
to wali jak herbata, papierosy i kawa.
Ja to poliżę tylko.
Nawet jak się poliże.
Nie ma bata. Sorry, batory.
E. Obrzydliwe.
Mhm. Obrzydliwe. Jeśli naprawdę nie wierzycie, bo możecie myśleć, że to jest udawane reakcje.
No, ale nie.
Że to są udawane reakcje, ale to nie są. To jest naprawdę obrzydliwe.
To jak się to powąchało, to, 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 to pachniało, to znaczy śmierdziało, jak herbata, kawa i papierosy razem wzięte.
Nie radzę wam próbować w sumie. Jeszcze szybko przejrzymy, czy mamy wszystko.
No to możecie zrobić tak, jak na mnie wierzycie, to sobie kupcie i zobaczcie.
Tak, to, bo to naprawdę nie jest dobry smak.
No to...
To jest piąta edycja, jak coś.
No nie.
Przewróciłem, Jezu. To jest piąta edycja, jak coś. Tu. Tylko jest na odwrót, no bo jest okropne.
I to okropne. Okropne.
Ale mogło być gorzej, bo ja już nic nie czuję z tego.
Nie ma tu dwóch.
Aha. No to skąd wzięliśmy?
Bo nie ma takiego, co ma...
To czekajcie, analiza.
Czarne nie bra braliśmy.
Braliśmy, była lukrecja.
Brązowe braliśmy.
Był budyń.
To braliśmy.
To jest takie zwykłe białe, no to to jest ten kokos i zepsute mleko.
Ale to jest inne niż to.
Czemu?
Widzisz, to jest ciemniejsze i ma takie kropki.
Ale to ma...
W kamerze może tego nie widać, ale to jest inne.
Tak, to jest jaśniejsze, to to jest na pewno ten kokos, a to?
I...
To chyba jest ten tort urodzinowy.
Czy to są tu? A to daj.
To my to jedliśmy.
Daj. Żółte też jedliśmy.
To jest zielone.
To, no, no dobra. Nie, to jest zielone.
To też jest jaśniejsze, ale to i tak nie pasuje do niczego.
Ja to zjem. Nie jedliśmy tego.
Tylko się pokaż tu. No ale tu nie ma takiego, tu jest tylko ta, tu jest taki żółty z białym. Taki biały i żółte kreseczki. A tu nie ma takich.
Jak to smakowało, Julka?
To jest w ogóle w innej kolejności. No bo na pewno nie mieliśmy zgniłe jajo i popcorn maślany. To na pewno nie, to jest to samo, tylko że to ma inny kolor po prostu.
No to
To już wszystko?
To wszystko mamy chyba.
O Jezu.
piętnaście minut wyszło prawie.
Myślałam, że będzie gorzej.
Ja nie wiem, co z tym zrobię. Wyrzucę przez okno.
<laughs> Kurwa.
Albo jeszcze spróbujemy kolejnych, ale to nie.
Nie, nigdy.
Nie, ja nie. Nigdy więcej.
Dobra.
Powiem wam, że ogólnie mogło być... O Jezus. Mogło być gorzej.
Ja już nic nie czuję, więc dla mnie to jest...
Mogło być gorzej, mogło być lepiej.
Ja sobie żrem chipsy.
<laughs> Daj te chipsy.
Ogólnie... Poczekaj, nie szum teraz. Ogólnie to... Odcinek nam wyszedł, nie wiem, myślę, że z około dwudziestu minut będzie. Więc nie jest tak źle.
Nie szalej.
Mogło być gorzej. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo jak, jak będzie słabo, to będzie mi smutno.
Mm.
I ogólnie nie mam zbytnio pomysłów na kolejne odcinki. W sensie może być coś z,
Piszcie w kom.
Mm.
z gier.
Jeżeli jedna łapka w górę, to to ten, <laughs> to o, jedne, o jedną fasolkę mniej dla was, okropną, więc i tak samo, subskrypcja to tak samo.
No, no. Bardzo się przyda.
Z dzwoneczkiem!
Odjąć
<laughs> No.
Bo jak nie, to ci przyjdę do domu, nie na żart.
<laughs> I, i ci dam tą fasolkę.
Dobra. Więc ogólnie jest fajnie. Jeśli y, macie jakieś pomysły z, na przykład z gier albo z czegoś innego, to możecie dać y, w komentarzu, jeśli zezwolę. Ale pewnie zezwolę, więc spokojnie. To możecie pisać. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nam się nie podobało.
Nie.
<laughs> W sensie, no, fajnie, bo robimy.
Tutaj macie nasze wymiociny. Nie no, to są fasolki, których i tak nie widać.
Tak, mogło być gorzej. Yy, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Myślę, że jeszcze kiedyś na pewno się pojawi odcinek z tego, jak to się nazywa?
Hej.
Nie z fasolkami.
Jeszcze z, nie z fasolkami, ale znowu z...
Hej.
Yy, no poczekaj.
Hej.
Yy, ale z tym. No i teraz.
Podejdzie do nasa TikTok.
No. Tak. Link w opisie. Chyba.
Jak nie zapomnę.
<laughs>
Mm. Chciałam powiedzieć, że jeszcze na pewno się kiedyś pojawi odcinek z e, Mm, jeszcze druga część na pewno jedzenia za różnych krajów, bo bardzo fajny był ten film, bardzo fajnie mi się go robiło. Dobre rzeczy były, więc jeszcze jakieś może z piciem coś byśmy zrobili, bo picia nie było żadnego. Chociaż z piciem się boję, jakby to wyszło.
No.
Ale myślę, że coś tam kupimy jeszcze i się zeżre. Będzie fajnie. No a jak tak, to pomysły piszcie w komentarzach. My robiliśmy odcinek z fasolek. W końcu to zrobiliśmy po miesiącu.
Ale myślałam, że będzie gorzej.
Też myślałem, że będzie gorzej, ale nie było też super dobrze.
Mhm.
I oby, był, oby wam się podobało.
Dla mnie było dobrze.
<laughs> Oby wam się podobało. Dziękujemy za oglądanie.
Wpadajcie na mój kanał.
Na mój też. Znaczy,
No ty nie masz!
Ty nie masz.
na TikToka.
Dam tam tu, o, tu gdzieś pewnie będzie takie te Y, czy co to to jest. Yy, więc tak. Dzięki za oglądanie. Tyle zostało fasolek. I na razie, pa pa! Trochę dodatkowy filmik. Idziemy do rodziców. Też próbują, bo pozostały. Dobra. Zapraszamy.
Ej, bo ja nie mam jednego paznokcia, jak mam to zrobić?
No dajecie, próbuj ta. Jaką wzięliście?
Zielone.
Zieloną. Wymiociny albo słodka gruszka. Czy tam jakaś...
A nie gluty.
Albo gluty, gluty chyba. Nie przeklij!
Spoko.
To zaraz albo Lukrecja, albo...
Ale to nie smakuje jak gruszka.
Wiem, tu nic nie smakuje tak, jak jest napisane.
Białe czy, czy czarne?
Czarna.
Czarne.
Białe już były. Tylko są jeszcze takie z kropkami.
Czujecie.
Albo interesujące.
Albo Lukrecja, albo co?
Czekaj, tylko... Jezus, sorry.
Albo Lukrecja, albo co?
Albo skunks.
O mój Boże.
Bardziej jak skunks.
<laughs>
Ale chyba lubię skunks.
Polecasz? Polecam. Influencer and expert of boomerang.
To jakieś y, pomarańczowe, tak?
To jest...
Może zjeść.
Żółte, żółte, a to jak ten.
A czemu skunksa nie zjadłaś?
Dobry skunks.
Odkładam sobie na później.
To na pewno nie jest lukrecja.
Lukrecja to jest...
Ble.
Też dobre.
Wszystko jest dobre.
Ja się boję.
Tylko to jest na pewno coś zdechłe.
Nie. Nie.
Spróbuj. To jest co? To żółte?
Albo gile chyba? Nie.
Myślę, że to gluty są.
No.
Gluty albo gruszka?
Mi dał, ty.
Ty, gluty albo gruszka?
Rozumiesz gościa? Z tyłu pewnie był i dlatego. Ale przy jakiej akcji? Kurwa, na połowie boiska? Jaki to było, ty?
To są gluty.
Ty.
Wybiorę takie najlepsze tu momenty.
O kurwa.
Wszystko już.
No żółty smakuje jak gruszka.
Tylko musicie tak, żeby was było słychać.
Nie, to dobre, słodkie.
Mm.
To gruszka.
Białe jest.
Kurwa, czerwoną mi dali, ty.
Gruszka?
Gości mi nogi połamał.
Są, bo te są żółte, a te są białe. Gdzie ty widzisz tu żółte? No to jest takie podżółte podchodzące z plamkami, a to jest białe, białe.
Tak, bo te żółte to jest chyba brudne pomyje albo tutti frutti.
Białe miałyśmy.
Białe były.
Nie.
Było mleko a, i kokos.
Wow.
Mm. To nie jest,
Nie.
to nie jest kokos.
Jest.
Mm.
Ale
Zgniłe mleko?
Mhm.
A tu kokos.
Niedobra. Ojej. Okropna.
I nam się trafiło takie.
Mm.
Czy już wszystko, czy jeszcze jedna?
Już?
Mhm.
Wszystko.
Wszystko? Dobrze.
Wszystko zjadłam, wszystkie dobre.
Co tam było? Ona mi sfaulował.
Dobrze.
Taki ziemisty.
To takie... Do...
Oceniacie? Czy można kupować?
Czy polecamy? Nie, nie polecam.
No, no dokładnie.
Nie polecam.
Dobra, to taki dodatkowy filmik.
Ja polecam na prezent dla nielubianych koleżanek.
Dokładnie.
No, dobra, to taki dodatkowy. To tam. Bye.